Cześć, witam Was bardzo serdecznie w serii krótkich poradników odnośnie sztucznej inteligencji. Dzisiaj porozmawiamy sobie o aplikacji GravyWrite. Zajmę Wam dosłownie 2-3 minuty, także polecam zostać do końca, aby dowiedzieć się o tym narzędziu. Generalnie jest to narzędzie, które pozwala nam tutaj, najlepiej będzie od razu pokazać. Ono tworzy do generalnie automatyzowania naszej pracy, do rozwoju e-commerce'ów, do obrabiania zdjęć, do rozwoju social mediów, do tworzenia e-booków, tworzenia stron. To jest taki chat GPT zebrany wszystkie funkcje tutaj w bardzo prostym interfejsie, tak? Wszystkie te funkcje możemy wykonywać zapewne za pomocą czata GPT, jednak tutaj są stworzone modele z tego czata, tego głównego można powiedzieć, które tutaj, że tak powiem, specjalizują się w różnych funkcjach. Tu przykładowo dla programistów jeszcze mamy coś, czyli przykładowo do kodowania, interpretacja kodu, co on oznacza, generowanie kodu, tutaj advertising tools, czyli tworzenie ad hooków, tutaj jakichś nagłówków reklamowych, tutaj Google Ads specjalista, tak? E-commerce, tutaj mamy optymalizowanie aukcji na eBayu, na Amazonie, także jest to dosyć fajnie rozbudowane. Tutaj formułki na przykład zwrotów też, jest tego bardzo dużo zarówno dla twórców, jak i dla osób działających właśnie sprzedażowo. Twórcy, jacyś autorzy tutaj jakichś książek, powiedzmy sprzedawcy, handlowcy na pewno znajdą coś dla siebie, twórcy, także jest tego bardzo dużo. I po prostu odsyłam Cię do używania tego narzędzia, jeżeli jesteś zainteresowany. Nie jest to w żadnym stopniu promocja. Ja robię sobie taki przegląd narzędzi sztucznej inteligencji i prezentuję Wam je na moim YouTubie. Ta aplikacja zresztą też została utworzona przez sztuczną inteligencję. Mamy jeszcze wypisane korzyści z właśnie tej aplikacji GravyWrite, czyli mamy zwiększoną produktywność, spersonalizowane wsparcie, oszczędność czasu, tym samym też pieniędzy. Często nie musimy, że tak powiem, wynajmować, zatrudniać jakiegoś pracownika do tego, aby Wam napisał i w ogóle robił te posty i tak dalej. Tylko na przykład robimy za pomocą tego. Ewentualnie możemy dać naszemu pracownikowi te narzędzia do dyspozycji, wtedy zrobi więcej pracy w ciągu dnia, tak? Także tutaj opcji jest bardzo dużo. Tutaj jak działa GravyWrite, analiza, podpowiedzi, automatyzacja, wszechstronne zastosowania, to już sobie powiedzieliśmy, dla kogo jest to używane. Tyle w tym materiale. Jeżeli interesuje Cię dawka wiedzy odnośnie sztucznej inteligencji, zasubskrybuj ten kanał, sprawdź moje profile na TikTokach. Quality Power też jest na Instagramie. Oczywiście są opinie moich kursantów, opinie osób, które ze mną współpracują, jeżeli chodzi o wdrożenia sztucznej inteligencji i stron internetowych w firmach. Także sprawdź sobie też moją stronę, subskrybuj, obserwuj i widzimy się w kolejnym materiale.